Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam wszystkich w kolejnym Tyflo Podcaście. Piotr Witek się kłania. Dzisiaj chciałbym zaprosić Państwa na audycję, w której chciałbym zademonstrować asystenta migracji, czyli narzędzie występujące w systemie macOS, które umożliwia nam przenoszenie danych z jednego systemu operacyjnego do drugiego, w domyśle ze starego komputera na nowy. Dane te możemy przenosić zarówno z komputerów z systemem operacyjnym Windows, jak i z systemów macOS i tak też będzie w tym wypadku. Będę przenosił dane ze starego MacBooka na nowego MacBooka i ponieważ robię to pierwszy raz, będziecie mi towarzyszyć w tym eksperymencie. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie w porządku. Część rzeczy będę starał się tłumaczyć, część będzie czytał nam sam VoiceOver. W tym momencie mam uruchomione dwa komputery, dwa MacBooki, stary i nowy. Stary jest po prawej stronie, nowy po lewej. Oba zostały zaktualizowane do najnowszych wersji systemów operacyjnych i także oprogramowanie systemowe, takie jak Pages, Keynote i tak dalej, także zostało zaktualizowane do najnowszych wersji. Co zatem musimy zrobić? Musimy uruchomić sobie asystenta migracji. W tym celu wchodzimy w programy, czyli wchodzimy do Findera, tam programy, czyli Command Shift A, skrót klawiszowy,
Programy. Wiadomości aplika zdjęcia application.
um, narzędzia
Dzisiaj, nalepki application, narzędzia folder, asystent bootcamp, asystent migracji application.
i otwieram asystent migracji, asystenta migracji i robię to na nowym MacBooku, przypominam.
Dzisiaj, jeden, osiem. Otwórz asystent migracji, okno, dalej, przycisk odbiera polecenia sklep, wróć, asyst, bit, wyszarzone, przycisk min, wyszarzone, wyszarzone, przycisk zamykania. Przycisk minimalizacji, wyszarzony. Obiekt, w którym Big Migrate, obraz. Asystent migracji pozwala przenosić informacje, dane, ustawienia komputera i programy, na tego maca z innego maca, komputera P C z systemem Windows, archiwum Time Machine lub dysku. Możesz też przenosić dane z tego maca na innego maca po kliknięciu w dalej działanie wszystkich innych programów zostanie zakończone. Obiekt, w którym się znajdujesz, to element tekstowy.
Ok. Tyle wiemy, tyle Wam powiedziałem,
Wróć, wyszarzone, przy, dalej, przycisk.
więc klikamy dalej.
Obiekt, program, okno, hasło, bezpieczne, asystent migracji zajęty, hasło, Piotr Witek, za, hasło, hasło, bezpieczna, bezpieczna edycja tekstu.
Asystent migracji życzy sobie hasło od nas, więc podajemy mu hasło użytkownika.
Obiekt, w którym się znajduje.
Ok.
Poza bez anulu, OK, domyślny, naciśnij dalej, wyszarzone. Przełączanie użytkownika, setup user.
I co on teraz chce od nas?
jeden, zero, zero procent. Obiekt, w którym się znajdujesz, to obraz.
Włączył nam się taki tryb w tym momencie, Identyczny, jaki mamy przy kreatorach najróżniejszych, na przykład instalacji systemu. Mam, wyłączył mi się gładzik, ja go sobie włączam. Przypominam V O i rotor w prawo.
Obsługa gładzikiem włączona. Asystent migracji. Jeśli masz ważne dane na innym Macu lub P C z systemem Windows, możesz je przenieść na tego Maca. Możesz także przenieść na niego dane z archiwum Time Machine lub innego dysku startowego.
Powtarza to, co już wiemy.
Obiekt. Przenoszenie danych. Obraz. Jak chcesz przenieść swoje dane?
Teraz musimy wybrać, czy chcemy przenieść z tego Maca, czy na tego Maca nasze dane.
Obiekt, w którym się znajduje. Z Maca, Time Machine lub dysku startowego, zaznaczone, z P C z Windows, przycisk wyboru, do innego Maca, przycisk wyboru, trzy z trzy.
A my chcemy przenieść na tego Maca,
Obiekt, w którym się znajduje z P C z Maca, Time Machine lub dysku startowego, zaznaczone, przycisk wyboru, jeden z trzy.
czyli z Maca. I to jest zaznaczone domyślnie.
Z P C z Windows do innego, zakończ, przycisk, dalej, przycisk, naciśnij dalej, wyszarzone, przycisk.
I klikamy dalej.
Obiekt, w którym wróć, inny ser, zmień, multimedia pod, bieżąca sieć bezprzewodowa, multimedia podkreślenie internet, bieżący, upewnij, szukam innych źródeł, zajęty, wskaźnik, pusty, grid, szukam źródła, zajęty, wskaźnik, wybierz Maca, archiwum Time, przenieś dane na tego Maca. Wskaźnik poziomu, wskaźnik poziom, przenieś dane, wybierz Maca, archiwum Time Machine lub inny dysk startowy, aby przenieść jego dane na tego Maca. Obiekt, zajęty, wskaźnik, szukam źródła. Puste, grid zero rzeczy zaznaczone. Zajęty, wskaźnik, pusty, szukam źródła.
Ok, teraz musimy uruchomić asystenta migracji na starym komputerze.
Obiekt, w którym się znajdujesz, to Widok lista. iBooks App Application. iBooks App Translator Plus Script Text.
Więc tu też wchodzimy w Finder, programy,
dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące programy. Nalepki App Application. Narzędzia folder. czternastego sześć Asystent wo Asystent migracji App Application.
narzędzia,
Otwórz.
asystent migracji.
Asystent migracji. Okno. Dalej odbiera polecenia z klawiatury.
Uruchamiamy go.
Wróć. Dalej.
Dalej.
Program. Okno. Hasło. Odbiera polecenia z klawiatury.
Hasło.
Na bezpieczne edycje tekstu. Poza bez anul OK. Naciśnij OK.
Podaliśmy hasło.
Naciśnij dalej. Wróć. Konfiguruję. Big Migrate.
Wielka migracja. Zobaczymy teraz.
Przełączanie użytkownika. Witamy w macOS. Funkcja VoiceOver jest włączona. Asystent ustawień. Windows. Okno.
Ok, asystent ustawień znowu, czyli voice over i włączam sobie gładzika
Wskaźnik poziomu naładowania baterii. Obraz odbiera polecenia z klawiatury. Obsługa gładzikiem włączona. osiem, sześć. Asystent migracji. Jeśli masz ważne dane na innym Macu lub P C z systemem Windows, przenoszenie danych, jak chcesz przenieść z, z Maca, z P C z Windows do innego Maca, przycisk wyboru, trzy z trzy.
do innego Maca i to zaznaczyłem spacją.
Zaznaczone do innego Maca, przycisk wyboru, trzy z trzy. Zakończ, dalej, przycisk.
Dalej.
Naciśnij dalej, przycisk. Obiekt, w Mac pracuje na baterii. Przed rozpoczęciem migracji zalecamy podłączenie Maca do źródła zasilania. Podłącz zasilanie. Asystent ustawień.
Nie mam tutaj zasilania dla dwóch Maćków, więc klikam dalej.
Podłącz Mac pracuje. Anuluj, przycisk, dalej, domyślny, dalej, przycisk.
Wróć, można wy... zajęty, wskaźnik pod multimedia podkreślenie internet.
Tu mi pokazuje, że jest Maciek stary w tej samej sieci co
Bieżąca sieć bezprzewodowa. Upewnij się, że drugi migruj na drugiego wskaźnik poziomu naładowania wskaźnik migruj upewnij bierz multimedia zajęty można wykryć jako MacBook Air Piotr.
nowy. I mamy podaną nazwę. Można wykryć jako MacBook Air. Wracam do nowego Maca.
Wybierz Mac, przenieś dane na tego Mac, wskaźnik poziomu naład, wskaźnik przenieś, wybierz Maca, grid zero rzeczy zaznaczone, na grid zero rzeczy zaznaczone.
Grid zero rzeczy to jest tabelka. Sobie wchodzę w interakcję z tą tabelą.
MacBook Air, Piotr, drugi Mac, grupa, jeden z jeden.
I, i mamy tutaj
MacBook Air, Piotr.
tego Maca. Ja sobie klikam go dla pewności jeszcze raz
Na Mac, MacBook Air, P, MacBook Air, poza MacBook Air, MacBook Air, poza grid, zajęt, szukam, upewnij, bieżąca multimedia, zmień, przy inny serwer, wróć, przy, dalej, przycisk.
i daję dalej po zaznaczeniu.
Obiekt, w którym się znajduje, nacisk Windows, okno, wskaźnik poziomu naładowania baterii, obraz.
Ok.
jeden, zero, zero procent.
Znowu takie okno asystenta nam wyskoczyło.
Obiekt, w którym się znajdujesz, to obraz.
Spróbujemy.
Przenieś dane na tego Maca. Obiekt, wybierz Maca, archiwum Team Machine, lokalny dysk startowy, obraz.
Dobra, działa głośnie, yy, gładzik.
Upewnij się, że na drugim komputerze wyświetlany jest poniższy kod trzy, dziewięć, osiem, zero, siedem, osiem. Obiekt, w którym się znajdujesz, to element tekstowy.
Sprawdźmy. Cii, nie gadaj tyle. Na starym Macu teraz patrzę.
Wskaźnik pod migruj na inny Mac prosi o trzy, inny Mac prosi o dostęp do danych zachowanych na tym Macu. Jeśli chcesz przenieść dane z tego Maca, upewnij się, że ten sam kod wyświetlony jest na ekranie drugiego Maca, a następnie kliknij w dalej. I trzy, dziewięć, wróć, trzy, dziewięć, osiem, zero, siedem, osiem.
Raczej wątpię, żeby sąsiad jakiś w tym samym momencie próbował archiwizować swoje dane,
Obiekt, w którym wróć, przycisk. Dalej, przycisk. Obiekt, w którym się naciśnij dalej, przycisk.
ale potwierdzamy.
Pozostały czas. Postęp migracji. Szukam programów i dokumentów do przeniesienia.
I on tu sobie chyba indeksuje teraz dane, stary Mac, a ja wracam do Maca nowego.
Upewnij się, że na drugim komputerze wyświetlany jest poniższy kod trzy, dziewięć, zajęty, wskaźnik postępu. trzy, dziewięć, zajęty.
Tutaj dalej jest ten kod.
Łączę się z MacBook Air, Piotr. Obiekt, zajęty, trzy, dziewięć, zajęty, spraw, wróć, wyszarzona, dalej, wyszarzona, przycisk.
I przycisk dalej jest wyszarzony, czyli musimy poczekać, co on tutaj wymyśli sobie.
Obiekt, w którym się znajduje. Wróć, przycisk, dalej, przycisk.
Ok, coś wymyślił.
Wróć, szacuję ilość potrzebnego, zajęty, wskaźnik, tabela, brak zaznaczenia. Co chcesz przenieść z MacBooka Air, Piotr.
Teraz wskazujemy, co chcemy przenieść.
Obiekt, w którym się... Tabela, brak zaznaczenia.
I w tabeli otwieramy sobie.
Na tabela, brak z dokumenty i dane zaznaczone polem wyboru, edycja, przycisk.
Pierwsze pole, wszedłem w interakcję z tabelką.
Obiekt, w którym się... Programy zaznaczone polem wyboru, zajęty wskaźnik postępu.
Programy chcę przenieść.
Dokumenty i dane zaznaczone polem wyboru, edycja, przycisk.
Dokumenty i dane chcę przenieść.
Ustawienia komputera i sieci zaznaczone polem wyboru, zajęty wskaźnik postępu.
Chcę przenieść ustawienia.
Do ustawienia komputera i sieci zaznaczone ustawienia kom dokument programy zaz programy zaznaczone polem wyboru, zajęty wskaźnik, zajęty wskaźnik postępu.
Czyli trzy opcje, wszystkie chcę przenieść.
Szacuję ilość, wróć, dalej, przycisk.
Skoro chcę wszystko, to klikam dalej.
Obiekt, w którym się znajdujesz, to przycisk. Aby naciśnij dalej, przycisk.
Konto użytkownika o nazwie Piotr Witek już istnieje na tym Macu. Czy chcesz zastąpić istniejącego użytkownika na tym Macu, czy zachować obu użytkowników? Obiekt, w którym się znajduje.
I teraz podpowiedź, to wyczytałem w necie, że jeśli zachowamy nazwę, albo inaczej, zmienimy nazwę użytkownika, to wszystkie dane ze starego komputera trafią jako dane y, osobnego użytkownika na nowym komputerze, czyli zostanie jak gdyby stworzone nowe konto. Ja chcę, aby wszystkie dane ze starego komputera trafiły do nowego jako główne dane dla jednego konta użytkownika, tego głównego, więc ja muszę zastąpić tego użytkownika domyślnego w nowym komputerze z mm, użytkownikiem ze starego komputera.
Zastąp Piotr Witek na tym Macu, zaznaczone, przycisk wyboru.
I ta opcja jest domyślnie zaznaczona.
Obiekt, w którym się zaznaczone, pole wyboru. Zachowaj kopię danych z tego Maca, zostanie przeniesiona do katalogu użytkownicy ukośnik usunięci użytkownicy. Zachowaj oba kont, aby przenieść użytkownika. Nowa nazwa. Aby przenieść użytkownika Piotr Witek z drugiego Maca, wybierz nazwę inną niż nazwy kont znajdujących się już na tym Macu. Nowa nazwa. Piotr Witek. Wyszarz nazwa konta użytkownika. Piotr Witek. Wysz anuluj, przycisk, dalej, przycisk.
Ok. Więc niczego nie zmieniam, klikam tylko sobie dalej.
Obiekt, w którym... Tabela, brak zaznaczenia. Zamykanie okna dialogowego. Obiekt, w którym się znajdujesz?
Zobaczymy, co teraz.
Na woluminie tabela, na woluminie File Vault jest aktualnie zainstalowany system macOS. Aby dodać nowych użytkowników do tego systemu, podane musi zostać hasło istniejącego użytkownika autoryzowanego do odblokowania tego woluminu.
Ok.
Obiekt, w tabela, brak zaznaczenia. Na tabela, Piotr Witek, autoryzuj, przycisk. Wier Piotr Witek, Piotr Witek, P Z, anuluj, dalej, wyszarzone, anuluj, tabela.
Czyli musimy tak czy siak podać hasło, czyli musimy autoryzować komputer.
Na tabela, Piotr Witek, autoryzuj, przycisk. Na Piotr Witek, autoryzuj, przycisk.
Klikam przycisk autoryzuj
Obiekt Piotr Witek. Autoryzuj, przycisk. Obiekt, program, okno, hasło, bezpieczna edycja tekstu. A z uwierzytelnieniem ma nowe okno, na bezpieczna edycję tekstu.
i wpisujemy hasło.
Poza bezpie... Anuluj, OK, domyślny, przycisk.
OK.
Naciśnij OK, domyślny, przycisk. Obiekt, w którym się znajdujesz, to tabela. Aby przejść do tej tabeli, naciśnij Control Option. Każdy użytkownik chcący odblokować wolumin File Vault musi podać hasło poniżej. Obiekt, każdy użytkownik, każdy użytkownik chce anuluj, przycisk, tabela, brak zaznaczenia. Na tabel Piotr Witek, pozwól na odblokowanie, przycisk. Wiersz jeden z jeden. Piotr Witek, pozwól na od na Piotr Witek, pozwól na od Piotr Witek, Piotr Witek, pozwól na odblokowanie, przycisk.
OK. Tu też muszę kliknąć i pozwolić na odblokowanie.
Obiekt, program, okno, hasło, bezpieczna edycja tekstu, asystent ustawień zajęty.
I raz jeszcze muszę podać hasło.
Obiekt, w którym się znajdujesz, to pole tekstowe. Aby wprowadzić tekst w tym polu, zacznij pisać. To jest bezpieczne pole tekstowe.
OK.
Wpisane, daję Enter.
Naciśnij i pozwól na odblokowanie. Przycisk.
Ok. Daję jeszcze raz.
Przewijaj w lewo stronami obszar przewijania. Anuluj. Przycisk. Każdy użytkownik chce dalej. Przycisk. Anuluj obszar przewijania.
Tu pewnie.
Obiekt. Każdy użytkownik chcący odblokować wolumin File Vault musi podać hasło po obszar prze anuluj.
Jeszcze raz zobaczmy. Ok. Wszystkie hasła podałem dwa razy i mogę kliknąć w przycisk dalej.
Przycisk. Obiekt, w którym dalej. Przycisk. Obiekt, w którym się znajduje puste, tabela. Naciśnij dalej. Zamykanie okna dialogowego. Wskaźnik poziomu naładowania bata. Przenoszę Twoje dane. Obiekt.
Przenoszę Twoje dane.
Dane z MacBooka Air, Piotr, są przenoszone na tego Maca.
Uwierzytelnienie. Panel logowania. Okno. Użytkownik.
Obiekt, w którym się znajdujesz, komputer źródłowy, obraz, anuluj, przycisk.
Obraz. Uwierzytelnienie ma nowe okno. Obiekt, w którym się znajdujesz, to obraz.
Obiekt, w którym się znajdujesz, to przycisk.
Sekundę, bo gada za dużo. Teraz docieram do komputera.
Setup user. Użytkownik. Obraz. Użytkownik. Setup. Wyszarzone. Wyszarzone. Bez setup user.
Zobaczymy, czy on tu...
Asystent ustawień.
Dobra.
Windows. Ok. Pozostało około jeden godzina i dwa, pięć minutę.
To tylko wygasz-, wygaszacz się włączył.
Postęp migracji pięć przecinek dwa procent. Wskaźnik postępu.
Teraz, jak słyszycie, sprawdzam na starym komputerze, ile czasu mu potrzeba systemom na przeniesienie wszystkich danych, wszystkich programów, dokumentów, filmów, muzyki, biblioteki iTunes, kilkudziesięciu tysięcy innych plików z jednego komputera na drugi, plus oczywiście wszystkie ustawienia, jakie znajdują się w starym komputerze do nowego. Słyszycie taki charakterystyczny odgłos cykania, to jest taki sam odgłos, jaki znacie na przykład z Safari na iOSie.
Przenoszę dokumenty użytkownika Piotr Witek.
Ja tu sprawdzam jeszcze raz,
Status migracji. Pozostało około jeden godzina i dwa, jeden minutę. Postęp migracji sześć przecinek dwa procent.
czyli niecałe półtorej godziny, sześć procent.
Wskaźnik. Przenoszę dokumenty użytkownika Piotr.
Jak dla mnie to idzie dość szybko, te sześć procent. Myślę, że to nie będzie ta podawana godzina dwadzieścia, chyba że te parę dziesiąt tysięcy plików będzie się tak wolno przerzucało. Spojrzę jeszcze na drugim komputerze, na, w sensie na tym nowym.
Sugestie dotyczące szybszej migracji.
O,
Anuluj przycisk. Równorzędne. Ikona bieżąc, bieżące połączenie. Pozostało około jeden godzina i dwa, zero minuty przy. I pozostało około jeden, pozostało około jeden godzina i dwa, zero minuty przy jeden, siedem, M B ukośnik S.
to jest ten sam czas.
Pozostały czas. Bieżące połączenie.
Ok. A jak to można przyspieszyć?
Obiekt. Ikona bieżącego połączenia. Obraz. Równorzędne. Sugestie dotyczące szybszej migracji. Sugestie dotyczące szybszej migracji. Obiekt, w którym się znajdujesz, to element tekstowy. Anuluj, przycisk, anuluj, sugestie dotyczące na tekst.
Poza równorzędne. Med ikona bieżącego połączenia, obraz. Obiekt równorzędne. Medium bieżącego połączenia. Obiekt, w którym się znajdujesz, to element tekstowy. Ikona bieżące pozostało około jeden godzina i dwa, cztery minuty przy. Pozostało około jeden godzina.
No, czas się wydłuża.
Przenoszę dokumenty użytkownika Piotr Witek ten Mac.
Dobra.
Ten komputer.
Ponieważ robię to po raz pierwszy, <laughs> nie będę może eksperymentował, bo jeszcze mi się wysypie wszystko.
MacBook Air, Piotr.
Więc żeby tego nie powtarzać, proponuję, e, wrócę do Was za jakąś
Pozostało około jeden godzina i dwa, pięć minutę. Przenoszę dokumenty użytkownika Piotr Witek.
półtorej godziny. Na razie zostawiam komputery, sprawdzę jeszcze tylko poziom naładowania.
Status migracji. Obiekt, w którym się znajdujesz, to element tekstowy.
W tym momencie mamy... Aha, nie działa normalnie VoiceOver, bo jest ten specjalny tryb e, kreatora.
Pozostał przenoszę dokumenty użytkownika Piotr. Pozostało około jeden godzina i dwa, pięć minutę. Postęp mi.
Okej. Także, kochani, wracam do Was za godzinę i dwadzieścia minut i zobaczymy wtedy, czy nasze dane udało się skutecznie przenieść.
Przenoszę dokumenty.
Ok, minęło od czasu, gdy uruchomiłem naszą usługę e, asystenta migracji, niestety ponad dwie godziny, a nie zakładana godzina dwadzieścia parę minut. I ja już na komputerze nowym zdążyłem kliknąć przycisk zakończ, zanim sobie przypomniałem, że powinienem włączyć nagrywanie, ale na starym komputerze został ekran, który wygląda identycznie.
Mac procent. Migracja do nowego Maca została ukończona. Obiekt. Proces migracji ukończony. Obiekt. Migracja do nowego Maca została ukończona. Mac procent dwa. Zakończ. Przycisk.
I mamy przycisk zakończ. Na nowym komputerze mamy identyczny przycisk i po jego kliknięciu włączyło mi się od razu okno logowania
Wi-Fi, cztery paski, obraz, dwa, dwa, cztery, osiem, użytkownicy, obszar przewijania.
z wyborem użytkowników.
Obiekt, użytkownicy, obszar przewijania.
Oczywiście ono nie włączyło mi się od razu, natychmiastowo, bo jak gdyby o samym zakończeniu procesu dał mi znać na nowo uruchamiany system właśnie na nowym Macu, po czym gdy system się uruchomił, gdy podszedłem do komputera, właśnie ym, przeczytałem tę samą informację, którą znalazłem na starym MacBooku, więc teraz uruchomię, zaloguję się na nowym MacBooku, tak jakbym to robił na MacBooku
Uśpij, użytkownicy, obszar przewijania, na użytkownicy, użytkownik gość, grupa, Piotr Witek, grupa.
starym.
Obiekt, użyt, Piotr Witek, grupa. Podaj hasło, bezpieczna edycja tekstu.
Najpierw wybiorę użytkownika, podaję hasło,
Podaj hasło, na bezpiecznej edycja tekstu. Poza bezpieczne, idź, przycisk, uśpij, przy, idź, przycisk.
idź.
Obiekt, naciśnij idź, wyszarzone, przycisk.
Oczywiście mogłem dać sam Enter i tak dalej.
Witaj Piotrze, jestem gotów do pracy, program.
Witaj Piotrze, jestem gotów do pracy. Tak witał mnie mój stary MacBook, tak też wita mnie teraz nowy MacBook po przeniesieniu wszystkich danych. Ja sobie jeszcze zerknę, jak to wygląda w tym momencie.
Obsługa gładzikiem włączona.
Znowu była wyłączona obsługa gładzikiem.
Bateria, Play Script, Cloak App Application. Dzisiaj dwudziesta druga dwadzieścia dwa.
Skrypty moje są poprzenoszone. E,
Commander One Pro App Application. Dzisiaj dwudziesta druga dwadzieścia dwa.
aplikacje, których używałem na starym komputerze, są, o, ale widać te same mm, problemy, co przy y, jak gdyby wczytywaniu kopii z iClouda na urządzeniach z iOS-em, czyli będzie trzeba podać wszystkie, o, Dropbox teraz, wszystkie hasła do wszystkich aplikacji, pewnie do kont mailowych, mm, do Twittera i tak dalej, do wszystkich tych usług, z których korzystam w systemie.
Program, program, alert, systemowe okno dialogowe. Mac nie może połączyć się z iCloud, bibliofil, małpa poczta, kropka, F M zgłasza problem. Aby rozwiązać problem, słowa. Program, skonfiguruj Dropbox, okno, skonfiguruj Dropbox.
One nie zostały przeniesione, mm, czyli klasycznie, no, tak samo jak na iPhone'ie. Cała reszta wygląda na to, że działa jeszcze.
Skonfiguruj Dropbox, skonfiguruj Dropbox, Finder. Finder, pobrać C R X Commander One Pro App Application, C R X Current App Application.
O, aplikacje, które miałem poinstalowane, są też tutaj się znajdują.
C R X Commander One Pro App Application. Dzisiaj dwudziesta Cloak App Application, bateria, Play Script, Programator App Application. Dzisiaj osiemnasta czterdzieści siedem.
Zobaczymy, czy działają skrypty.
dziewięć przecinek pięć megabajtów. Program.
Skrypty mi
Bateria sto procent.
działają, jak widać.
dwudziesta druga pięćdziesiąt jeden pierwszego sierpnia.
Super. Eee,
Audacity App Application. Dzisiaj App Store App Audacity Programator App Bateria Play Script Cloak App Application Commander One Pro App Application.
no to jeszcze uruchomię program, czy będzie działał też taki przeniesiony.
Dzisiaj dwudziesta. Otwórz. Program. Zaloguj się, aby używać tego programu na tym komputerze. Program Commander One Pro App został kupiony w App Store z innego komputera. Aby używać Commander One Pro App na tym komputerze, zaloguj się, podając Apple I D i hasło użyte do kupienia go. Apple I D. Hasło.
Super.
Anuluj. Hasło wymagane.
Jak więc widzicie,
Bibliofil. Mał hasło wymagane.
podam jeszcze hasło.
Na bezpiecznej edycję tekstu.
Sprawdzimy, czy to działa.
Pauza bez anuluj. Zaloguj się. Naciśnij i zaloguj się.
Zaloguj się.
Finder. Programy. Okno. Widok listy. Commander One Pro App Application. Commander One Pro. Macintosh H D slash users Piotr Witek Dropbox artykuły. Okno. Tabela. Wiersz jeden z siedemdziesięciu znaki. Testowy. G. Kropka. Testowy. V P N. G. Testowy. G.
I działa.
siódmego lipca dwa tysiące siedemnastego roku.
Tak więc mam nadzieję, że jak sami mogliście przekonać się w tym podcaście, także nowe rzeczy, które próbujemy robić na macOSie, nie są wcale takie straszne, bo system informuje nas na każdym kroku, instruuje, podpowiada, co mamy robić i tak naprawdę tylko od nas zależy, czy nawet takie nietypowe, bardziej nieco skomplikowane rzeczy mm, będziemy robić. Mm, mnie osobiście ta funkcja bardzo się podoba i pewnie jeśli kiedyś w przyszłości będę miał okazję mm, kupić sobie kolejny jakiś nowy MacBook, no to na pewno chętnie skorzystam też z asystenta migracji. Jeśli mielibyście okazję przetestować asystenta migracji, przenosząc dane na przykład z komputera z Windowsem? Dzielcie się w komentarzach albo piszcie do mnie, bo jestem ciekaw, jak w Waszym przypadku taki asystent migracji by zadziałał. A teraz dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam Was do wysłuchania kolejnych odcinków Tyflo Podcastu.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.